Tomasz Zabawa, człowiek, którego ulepiła korporacja. Doświadczenie zdobył w drugim co do wielkości koncernie na świecie PepsiCo, z którego dobrowolnie się zwolnił. Zaangażowanie i wiara w Duolife oraz soft marketing to część jego przepisu na sukces. Powitajmy na scenie Tomasza Zabawę, prezydenta klubu Duolife.
Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia. Ku chwale spontaniczności łapię chwilę, nie ufając przyszłości. To idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron wysyłam tę energię. Teraz wszyscy łapy w górę, bo takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Dla których warto żyć. To jest ten moment, moi drodzy. To jest ta chwila, dla której warto żyć. Coś niesamowitego. Chciałem troszeczkę inaczej zacząć, ale Beatka mnie zainspirowała. Opowiedziała niesamowitą historię, kiedy się poznaliśmy i faktycznie to był troszeczkę inny czas. Człowiek troszeczkę inaczej wyglądał. Dzisiaj wygląda troszeczkę inaczej. Dlaczego? Bo Duolife zmienia życie. Moi drodzy, jest jeszcze dużo do poprawy, ale pomalutku idziemy po swoje. Ale Duolife naprawdę zmienia życie. To był szczególny moment dla mnie też. Pierwszy raz szedłem po wybiegu.
Gdybym wiedział o tym wcześniej, postarałbym się bardziej. Okej, ale może następnym razem. Moi drodzy, to wszystko by się nie wydarzyło bez tych czterech dżentelmenów. Właściwie pięciu i sześciu. Naprawdę, panowie, wielkie dzięki za to, że zmieniliście moje życie. I życie praktycznie wszystkich tych osób, które siedzą tutaj przy stołach, które siedzą w strefie menadżerskiej i wielu osób, które siedzą już na trybunach. Moi drodzy, wizja kilku osób wprowadzona w życie, konsekwentnie realizowana, potrafi zmienić życie. Oczywiście dzisiaj zajmuję stanowisko prezydenta klubu DUOLIFE, zaszczytne miejsce, bardzo się z tego cieszę, nie będę ukrywał, że nie. Jest fajnie, ale nie zawsze tak było. Moje życie kiedyś wyglądało całkiem inaczej. siedemnaście lat pracy w PepsiCo. Zaczynałem od tego, że sprzedawałem chipsy Lejsy, rozwożąc je ciężarówką po sklepikach szkolnych. Później awansowałem i przez następne lata byłem takim przedstawicielem handlowym do spraw kluczowych klientów, do międzynarodowych klientów. Obsługiwałem Tesco, Carrefour, Auchan i tak dalej. Było w miarę fajnie. Fajna pensja, samochód służbowy, co prawda Opel Combo. W magazynie można było pojeździć wózkiem widłowym. Fajny fan. Tylko że nie realizowałem swoich marzeń. Nie miałem czasu dla siebie, a miałem ogromne marzenia. Wtedy pojawiła się cała branża marketingu sieciowego. Pojawili się ci czterej dżentelmeni. Poznaliśmy się, porozmawiałem z nimi, zaufałem im i razem zaczęliśmy budować niesamowitą rzecz. Rzecz, która zmienia ludziom życie na wielu płaszczyznach, nie tylko finansowych, ale także rozwoju osobistego, także zdrowia i poznawania swojej chęci realizowania marzeń. Bo wiele z nas osób, wszyscy właściwie, mają marzenia, ale mają je mocno zakopane i naprawdę wiele osób uważa, że nie zasługuje na to, co wpadnie im do głowy. A ja wam chcę powiedzieć, że zasługujecie na wszystko, co pojawia się w waszej głowie. Na wszystko. Ja miałem ogromne marzenia, nadal je mam. I w momencie, kiedy się zwalniałem z pracy, żeby zająć się już na sto procent projektem DUOLIFE, to było po dwu, dwóch latach budowania już DUOLIFE i jednocześnie pracy na etacie.
Wtedy spotkałem się z ogromną taką falą hejtu ze strony moich bliskich, moich przyjaciół, kolegów, że zwariowałem i tak dalej. Wtedy, żeby im uzmysłowić, co chcę w życiu osiągnąć, co chcę w życiu zrobić, że chcę żyć inaczej, że chcę realizować marzenia, że chcę być człowiekiem wolnym, bo to było największe moje marzenie. Jednej osobie, która była bardzo mocno agresywna, powiedziałem tak. Spełnij moje trzy marzenia. Wymyślę na poczekaniu takie bardzo materialne, tylko trzy. Chcę mieć trzy Mercedesy, chcę mieć dom z kaskadowym basenem i chcę mieć, mieć tyle pieniędzy, żeby zapłacić za edukację mojego syna, który wtedy miał około dwunastu lat, bez względu na to, jak długo będzie chciał się uczyć i gdzie. Jeżeli dasz mi te trzy Mercedesy w ciągu miesiąca, jeżeli dasz mi ten dom za pół roku, a zgromadzisz taką gotówkę na moim koncie w ciągu roku, nie będę robił Duolife. Jutro dzwonię do zarządu, wypisuję się, nie będę robił Duolife, dalej będę sprzedawał Lay's i Pepsi. Ona bardzo mocno na mnie wtedy krzyczała, nagle zamilkła i powiedziała, dlaczego tego ode mnie oczekujesz? A mówię, widzisz, bo doradzasz mi, co mam zrobić w swoim życiu, w moim życiu, ale nie bierzesz za to odpowiedzialności. To nie ty poniesiesz konsekwencje swoich rad, tylko ja. Więc choć, chociaż raz ponieś konsekwencje. Doradzasz mi, co mam w swoim życiu zrobić? Że zwariowałem? Że powinienem iść do psychiatry? Że zostawiam stabilną pracę, samochód służbowy, pensję? Okej. Zrób to, o co proszę. Nie będę robił Duolife. Słuchajcie, to był jeden z momentów kluczowych w moim życiu biznesowym i budowania naszego biznesu. Bo od tamtej pory to było tak, jakby ona powiedziała wszystkim, co się wydarzyło, bo od tamtej pory nikt nie odważył mi się doradzać, co mam w swoim życiu zrobić. I moi drodzy, dziękuję. Tu nie chodzi o to, że ona komuś powiedziała, tak nie było, ale zbudowała się wtedy moja postawa. Zrozumiałem wtedy, że to ja jestem odpowiedzialny za swoje życie. Nikt inny. Ani rodzina, ani moi rodzice, mój syn, moje otoczenie, nikt nie jest odpowiedzialny za moje życie, tylko ja. I ja będę ponosił konsekwencje swoich decyzji. Moim największym pragnieniem jest bycie wolnym człowiekiem. Moi drodzy, z tych popularnych trzech życzeń, no, część się jeszcze nie spełniła. Co prawda miałem już w pewnym momencie razem z moją partnerką Moniką trzy Mercedesy, ale nie takie.
Ja chcę mieć kabrioleta, limuzynę i terenowy w najwyższej klasie Mercedesa, więc to marzenie jeszcze idzie. Domu z basenem kaskadowym jeszcze nie mam. Obecnie mieszkam w domu, gdzie basen jest w jadalni. Kiepski pomysł. Raczej powinien być na zewnątrz, ale to też w takim razie idzie. Natomiast jeżeli chodzi o tą furę pieniędzy z tym symbolem nauczania, moi drodzy, dzisiaj mój syn ma dwadzieścia dwa lata. Od dwóch lat mieszka ze swoją dziewczyną w Warszawie. Jesteśmy z Gdańska. Właśnie rozpoczął czwarty rok na Uniwersytecie Warszawskim Wydział Prawa. Uczy się prawa i jest jednym z najlepszych na swoim roku. Oprócz tego zaczął studia na uczelni Koźmińskiego, rachunkowość i finanse. Jest dzisiaj na drugim roku. I teraz wyjechał na Erasmus na pół roku do Hongkongu. I od trzech tygodni jest w Hongkongu w jednej z najlepszej uczelni na świecie. Uczy się po angielsku w Chinach rachunkowości i finansów. Że tak tylko powiem, nadmienię, nie chciał podchodzić do matury. Dlaczego to się wydarzyło? Bo kiedyś podjąłem decyzję, że będzie mnie na to stać. I na szczęście dołączyła do tego jego pasja do nauki, pasja do zwiedzania świata i pykło. Natomiast DUOLIFE bardzo mocno, z DUOLIFE bardzo mocno można przesadzić z marzeniami, bo obecne życie wygląda tak. To nie tylko Mercedesy, ale przede wszystkim doświadczanie naprawdę niesamowitych rzeczy na całym świecie. Ktoś z was ma Instagram? Tak. Dietmar ma. Zapraszam na Instagram, tam jest dużo więcej zdjęć z tego, co się wydarzyło przez ostatnie dziesięć lat. Moi drodzy, dziesięć lat, urodziny. Urodziny to jest zawsze początek. A następne to jest pamiątka tego początku i właśnie w ten dzień należy zawsze zacząć od nowa, być lepszym z poprzedniego dnia. Jeżeli zastanawiacie się te osoby, co tu się w ogóle dzieje, przez te dwa dni wydarzą się niesamowite, magiczne rzeczy. Dajcie sobie czas, otwórzcie umysł i podejmijcie najlepszą decyzję dla siebie w niedzielę.
Jak event się już zakończy. Zobaczycie wiele historii sukcesu na tej scenie. Zobaczycie wiele osób, które podjęło decyzję o zmianie. Zawalczyło o to, żeby mieć życie dla siebie. I to jest ten dzień, kiedy należy zacząć. Urodziny to początek. Jesteśmy na progu następnych dziesięciu lat. DUOLIFE rozwinie się niesamowicie. Pytanie, ile z tego rozwoju będzie twoją częścią? Ile wytniesz z tego tortu? Jak bardzo zmieni się twoje życie? Bo moje zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Panowie, przekroczyłem już czas, ale muszę tu, teraz mi się przypomniała jedna historia. Beatka wspominała pierwsze zetknięcie z firmą, z zarządem. Troszeczkę powiedziałem o tym na ostatnim T F T, ale bez personaliów. Dzisiaj powiem otwarcie, co się, co się wydarzyło. Za cztery miesiące mam urodziny. Będę miał pięćdziesiąt lat. dziesięć lat temu, jak DUOLIFE wystartowało w październiku, za cztery miesiące też miałem urodziny, tylko że czterdzieste. Wtedy dopiero się poznawaliśmy, zaprzyjaźnialiśmy się, często ze sobą rozmawialiśmy. Yy, właściwie nie, już by, wtedy byliśmy przyjaciółmi. I nagle dostaję kopertę do domu przed moimi urodzinami. Przynosi listonosz, no, wrzucił yy, do skrzynki, przyszła koperta, otwieram, a tam prezent urodzinowy. Zaproszenie do restauracji na kolację w Gdańsku, do jednej z najdroższych stekowni w Trójmieście. Powiem wam szczerze, do tego momentu nigdy nie jadłem prawdziwego steka. Nie miałem potrzeby, tak sobie tłumaczyłem, po prostu mnie nie było stać. Uważałem to za nonszalancję. Zaproszenie było dla mnie i dla mojej ówczesnej partnerki. Pojechaliśmy do tej restauracji. Powiedziałem tylko nazwisko Zabawa i już nic nie musiałem mówić. Otrzymaliśmy pierwsze danie, drugie danie, deser, wino. Podziękowaliśmy i wyszliśmy. Wszystko było zorganizowane, zapłacone i ufundowane przez moich przyjaciół. Panowie, dzięki wielkie. To był niby drobny gest, a pamięta się dziesięć lat. Wtedy to było dla mnie bardzo ważne, bo ja sobie wtedy obiecałem, że przyjdzie taki moment, że jeżeli będę miał ochotę, to steka będę jadł na śniadanie, na obiad i na kolację codziennie.
DUOLIFE zmienia życie. DUOLIFE może zmienić twoje życie. I to jest czas na nowy początek, nowych dziesięciu lat, nowego DUOLIFE. Z tobą. Dzięki wielkie.
Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia.